Słyszeliście o Cookiery? To nowa ciastkarnia w Łodzi założona przez Ahmeda, studenta stomatologii na Uniwersytecie Medycznym. Ahmed początkowo sprzedawał swoje ciastka online, łącząc nowy biznes ze studiowaniem, ale jego marzeniem od zawsze było otwarcie stacjonarnej ciastkarni w Łodzi.
Moje największe marzenie? Pewnego dnia otworzyć profesjonalny cookie shop tutaj w moim pięknym mieście, Łódź. Dzień dobry, Łódź, mam na imię Ahmed, mam 22 lat, jestem studentem stomatologii na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi. Miałem takie marzenie, żeby otworzyć mój profesjonalny cookie shop tutaj w moim pięknym mieście, Łódź. Ale na pewno na początku był bardzo trudny, razem z studiem i dlatego sprzedałem wtedy tylko online. I po 8 miesięcy ciężką pracę już jesteśmy. Znajdziesz Cookiery tutaj na Gdańska 57 Łódź. Zapraszam Was do najlepsze, miękkie, prawdziwe amerykańskie ciasteczka prosto z pieca. Łódź, czekamy na Ciebie.